Siema, cześć i dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku The Binding of Isaac. Oczywiście gramy tym jełopkiem, bez życia, nerdem i tak dalej, i tak dalej. Dziwicie się, czemu mam tutaj temek ee, wieszak. Dlaczego? Bo bo grałem na off-streamie, że tak powiem, jedną gierkę jakimś tam Azazelem czy Isaaciem. Oczywiście byleby nic nie odblokować. Odblokowania są tylko i wyłącznie na, na filmie z YouTube. No i trafiłem itemek Eden's, Eden's Blessing, który daje jeden itemek na początku kolejnego runa, tak? Całkiem spoko. No ale <clears throat> mamy tutaj majtki mamusi. Na dobry początek. W sklepie, co jest w sklepie? P H D, ale P H D chyba się to nam nie przyda. O! Guppy's Paw. No dobra. <clears throat> Może przerolujemy coś dobrego. Raz, dwa. Uuu, uuu, dobra. Little Horn. Little Horn mi się podoba, fuj. <clears throat> Oby się nie skończyło. O, ja mam jeszcze kluczyk, zajebiście. Leo. Nie, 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 nie. Leo nie chcemy. To na pewno sobie przerolujemy. Yo. No ale co? <clears throat> Zaczynamy kolejną zabawę z The Lostem. Kola, mój kociak, oczywiście odpierdala w tle, także przepraszam, jeżeli będziecie to znowu słyszeć. Mam nadzieję, że na poziomie Sheol nie trafimy na, na jebane lasery. Nie. Nie. Oczywiście chcemy to przerolować. I chuj. Ale i tak to nie było potrzebne. <clears throat> I tak nam nie było potrzebne. A może jakaś dwudziestka się trafi? Nie, wait. To mikrofon wydaje takie dźwięki jakby co. Przestawiam go. O nie, pająki. Kurwa, no w kupę się jeszcze bardziej. Zejdźcie najlepiej. Możecie przestać ich respić, proszę. Dziękuję. O, dobra. Eee, cz, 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 rolka? Diplopia! Przydałoby się. Na Devil Room. <clears throat> Może jakiś fajny itemek wskoczy.
<clears throat> O! O! Te czarne wybuchają. Dobra, jeden z głowy. Gramy bezpiecznie. <clears throat> Bezpiecznie. Bezpieczeństwo to jest nasze drugie imię. Chociaż wolałbym, żeby wpierdol był naszym drugim imieniem. Dobre jest tyle, że mamy Little Horna, który nam pomoże. Fajnie by było, prawda? Gdyby Little Horn na przykład siadł. Gdyby jakiś Tears okazał się jednak być tym Little Hornem, byłoby zajebiście. No i chuj, patrzcie. Teraz. Teraz to wiesz. Dobra. Larry. Larry i pomocnik. Co jest? Ale że z trzy? Ale że przeżyłem? W sensie bez... Bez dostania obrażenia? Dobrze! Pa, jak uniknął frajer! Dobra, tego już nie unikniesz. <clears throat> eee, o kurwa, nie wziąłem diplopii ze sobą. Chuj w to. Aj, przydałaby się teraz diplopia. No damage up. O kurde. Nic ciekawego. <clears throat> Dobra, zróbmy tak. Dobra. Zajebiście. Naprawdę. O! Ty, wyszło fajnie. Ale mamy chaos. I co daje ten itemek drugi? Eee, battery pack. Okej, to tylko baterię tam dało. No, no tak. <clears throat> Ale jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze.
No kurwa! Zajebiście. Naprawdę. <clears throat> Pozdrawiam. O nie. Niestety musimy iść. O tak zrobić. Robimy jeszcze tak. Ehm... No wezmę. <clears throat> No wezmę. O nie. No dobra, ale stats up przynajmniej jest. Jakaś perfekcja by się przydała. O nie. Czemu on rotują? Daj na wstrzymanie, co? Dobra. Little Horn. Little Horn z, kla z klaczem. Weźcie, umrzyjcie w końcu, no. Dziękuję. Jeszcze to nie było. A, pierdolę. No, ekstra. <laughs> No i zajebiście. O! No, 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 o. Dobra. Co my tu mamy? Oczywiście chujowe. No, ekstra. Mm. Mamy tak, luck i tearsy. Albo damage. Tearsy. Chcemy szybciej to strzelać. <clears throat> Weźmy od razu sobie kluczyk. Niestety bombek też nie dostajemy.
Taking damage spawns, okay. Damage plus luck. Mm, okej. Skombimy to razem z tym. Z perfekcją, jak dostaniemy. No to się w ogóle nie przemienia. Okej. O, o, o! Mm. No dobra. No nie wiem, jakoś tak mi się wydaje, że nie podchodzi ten run. Tak mi się wydaje przynajmniej. To było niezłe. U, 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 Guppy's Tail. Czy mamy coś do... Tak, mamy Guppy's Pawa. Okay. Kurwa, jeszcze jakiś niewidzialny! Kurwa! Kurwa, żyję. Kurwa, przeżyłem. Immortale! Dobra, zaraz zobaczymy, czy taki immortale. Jest perfekcja. <clears throat> Nie! Kurwa! Ej, Demo... Demoklates? Kurwa, chciałbym go. Naprawdę. Pa, jak unikają tego, ty. Dobra. O, no szkoda, kurwa. Naprawdę szkoda.
Oj, no kurwa mać. Weźmy klucze dwa. <clears throat> No nie wiem, tak średnio. Tak średnio, kurwa, w chuj. A nawet gorzej jeszcze. <clears throat> Ta, zaj... No co, relikę miałem wziąć? Ta, zajebiście. Dzięki, gro. Kurwa! Czemu to nie trafia? Dobra. Udało się przeżyć. Co to jest? Dobra. Chyba nawet wezmę to. <clears throat> Na szczęście dostaliśmy prostego bossa. A nie, nie wykorzystuję tego jeszcze. O, teraz dwa bossy, <laughs> okej. Pierw tego. Dobra. <clears throat> Git. Cricket's Head. Oczywiście. No dobra. O, odcinek Isaaca się zrendrował. Sheol.
Jasne, że tak. Squeezy. Spoko. Zaczyna to wyglądać ciekawiej. O, dobra, przeżyliśmy Sheol. Już prawie. Glass Cannon, nie ma mowy. Teraz już dostaliście w pierdol. O. Zostawię sobie na, na następny ten. Jezus Maria. Ale jesteśmy... Brimstone! Hmm. Czy ja chcę Brimstone'a tutaj? Kurwa, głupie pytanie. Mamy Brimstone'a i jeszcze plujemy ogniem. Uff, dobra. <clears throat> The shop. Co jest? Wytyfy! Serio? Co tu się stało? Sausage, no chyba... Czemu miałbym tego nie wziąć, nie? Je, kurwa! Au. Dobra. Zwolnijmy trochę.
Dobra. Co my tu mamy? No to wezmę. Bleh, kurwa, zajebiście. <clears throat> Dobra. E... Dobra. Ostatnie, ostatnie rolki. Przed walką. Oj, przydałoby się coś. No ale niestety. Dobra. Jesteśmy w miarę lepiej wygirowani. Mam nadzieję, że go zrobimy. <clears throat> Dobra. Lecimy. Kurwa! No blisko. Dobra.
Muszę pamiętać, że te ognie są moje. Pierwsza faza zrobiona. Uff. Nie! Kurwa, muszę podrapać. <clears throat> Kurwa, no nie! Oj. No dobra, nice try. Nice try to było.